Cześć, jestem Lech Olszewski. Moją pasją jest wino. Dlatego razem z Adamem Pawłowskim powołaliśmy do życia WINO.Klub, w którym prezentujemy świat współczesnego winiarstwa, konfrontując klasykę z winami nowej fali. Pijąc z nami wino, nie tylko poszerzasz swoje umiejętności degustacyjne, ale także wiedzę o świecie wina. Wykupując subskrypcję w Wino Klubie, możesz liczyć na rabaty zarówno na aktywności w ramach Adam Pawłowski Wine Academy, czyli kursy w SET oraz Capstone California, ale także na to wszystko, co oferuje Spot, czyli warsztaty, degustacje i sklep z winami. A w lipcu widzimy się wszyscy w Poznaniu na plenerowej degustacji petnatów. Jeżeli jeszcze nie jesteś członkiem Wino Klubu, zapisz się już teraz www.winoklub.pl. Czekamy na Ciebie.